Potrzebujesz białka w diecie, jeżeli chcesz czuć się dobrze, mieć szybszą przemianę materii, dobrze się regenerować i mieć masę mięśniową, bo pamiętaj, że mięśnie to takie nasze narzędzie do długowieczności, które stabilizuje nam poziom glukozy, dodaje nam siły i powoduje, że świetnie wyglądamy. Trening siłowy, trening oporowy jest niezbędny po to, żeby budować masę mięśniową. Przy okazji wpływa również na stres i na Twoje samopoczucie w pozytywny sposób. Jeżeli nie masz przeciwwskazań oraz trenujesz oporowo, to potrzebujesz około półtora do dwóch gramów białka na kilogram masy ciała. Jeżeli Twoim celem jest waga siedemdziesiąt kilogramów, daje nam jakieś sto dziesięć gram białka dziennie. Jeżeli ciężko Ci sprostać temu zapotrzebowaniu, to zawsze możesz się posłużyć odżywkami białkowymi lepszej jakości, pod warunkiem, że nie wpływają one u Ciebie na zaostrzenie apetytu oraz nie wywołują trądziku. Jeżeli jesz trzy posiłki dziennie, no to dzielisz to sobie czterdzieści, czterdzieści, trzydzieści i gotowe. W opisie tej rolki znajdziesz produkty, które zawierają czterdzieści gram białka na porcję. Daj mi znać w komentarzu, ile gram białka Ty zjadasz codziennie.